Dobry wieczór, kochani. Dziś chcę wam powiedzieć, czym filmujemy. Filmujemy Lumixami, dwoma Lumixami, Lumix S5 II i S5 IIX. Nie jest mój, ten Agnieszki, obiektyw seteczka, moja osiemnastka, a jeszcze na regale tam z tyłu za wami stoi teleobiektyw 70-300 oraz zmiennoogniskowy kitowy obiektyw 20-60. Byliśmy ostatnio na evencie Lumixa. Lumix zrobił event dla posiadaczy, fanatyków, filmowców, fotografów, którzy fascynują się, robią zdjęcia właśnie ich sprzętem. I dostaliśmy, proszę Państwa, takie oto paseczki szybkiego montażu. Ładnie się to klika i montuje na pasek, na szyję. I mamy tutaj bardzo stabilnie. Jest jeszcze trzeci uchwyt, można od spodu przełożyć tu, ładnie wisi sobie z boku. Jednym paluszkiem ściągamy, jeszcze nie wyrobione, ja trochę się uczę. Drugim paluszkiem i mogę to założyć na gimbal. Gimbal mi się popsuł, ostatnio był w naprawie. Pojechał do serwisu DJI na Węgry. Źle działał, gdzieś tutaj coś strzelało, coś tutaj pukało, także podczas nagrywania coś tutaj się działo. Odesłałem go do serwisu. Serwis zmienił mi całe ramię, jest nowe, nowe numery fabryczne, trzeba się znowu logować. Także mam dwa uchwyty, nowe ramię. A dzisiaj wyjeżdżamy do Wiednia, kręcimy content świąteczny i będziemy Wam go pokazywać tymi oto aparatami. Będzie się działo, będzie świątecznie. Jedziemy do Wiednia.